Witajcie! Zapraszam Was na odcinek, który będzie podsumowaniem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku oraz zapowiedzią zmian i nowości. Ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był chyba dla nas wszystkich strasznie trudny, dziwny, za sprawą przede wszystkim ciągnącej się już w nieskończoność pandemii i wszystkich obostrzeń z tym związanych. I tak naprawdę w tym roku już byliśmy ekstremalnie tą sytuacją zmęczeni. Jednak ta sytuacja moim zdaniem miała też jakieś swoje plusy, chociaż jakkolwiek by to dziwnie brzmiało, trudno w to może uwierzyć, a może Wy również myślicie, że ta sytuacja miała jakieś plusy? Zapraszam Was na podsumowanie tego mojego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Nie wiem jak dla Was, ale dla mnie dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok był chyba najgorszym rokiem w moim życiu. Był dla mnie wyjątkowo trudny, wydarzyło się bardzo dużo rzeczy, które były mega niefajne i w sumie cieszę się, że ten rok dobiega końca. Chociaż miał on też swoje dobre strony, o czym też dzisiaj powiem. E, zapowiem też nowości, które będą mega pozytywne, żeby jednak w ten nowy rok wchodzić z pozytywną energią. Dlaczego ten rok był dla mnie trudny? No na pewno po pierwsze z tego powodu, e, dla którego dla wszystkich był to trudny rok. Przede wszystkim chodzi tutaj oczywiście o pandemię, która ciągnie się już bardzo, bardzo długo i to wcale nie dwa tysiące dwudziesty rok, gdzie w marcu się cała ta pandemia zaczęła, to, to nie był dla mnie najtrudniejszy rok, e, ponieważ ja wtedy nie zdawałam sobie sprawy z tego, co będzie dalej i myślałam sobie, tak jak wiele osób, że to jest sytuacja przejściowa, że to się po prostu szybko skończy i naprawdę na początku wierzyłam, że te pierwsze tygodnie tej kwarantanny narodowej, e, to to jest wszystko i że zdusimy sprawę w zarodku, wszystko wróci, e, na prawidłowe tory i życie będzie się toczyć dalej. Jak się okazało, wcale tak nie jest. I po prostu w tym roku, już na koniec roku, jestem ekstremalnie zmęczona całą tą sytuacją. Ja pamiętam ten moment, gdy cała ta pandemia się zaczęła i gdy wtedy zamykały się kolejne przychodnie, odwoływano wizyty, odwoływano zabiegi, odwoływano takie rutynowe wizyty u mamy i noworodka po porodzie. I ja wtedy pracowałam na ogromnych obrotach, chyba ponad wszelką swoją normę, ponieważ otrzymywałam mnóstwo telefonów z prośbą o pomoc. Wtedy uruchomiłam też wszystkie usługi online, żeby każdy mógł skorzystać chociaż w taki sposób z opieki medycznej, ponieważ przychodnie się po prostu wzięły i zamknęły i robiły teleporady dla noworodka, co jest delikatnie mówiąc bez sensu, niedorzeczne i no niegodne porady medycznej w sytuacji, gdy chodzi o noworodka, którego po raz pierwszy trzeba zbadać. I uważam, że to było poniżej wszelkiej krytyki. Ja pracowałam cały czas. Od samego początku, od pierwszego dnia pandemii nie robiłam sobie wolnego z powodu pandemii, tylko po prostu jeździłam do swoich pacjentów tak jak zwykle, a nawet jeszcze bardziej, ponieważ wiedziałam, że ta pomoc jest bardzo potrzebna. I sytuacja jest jaka jest, trzeba zachować środki bezpieczeństwa, ale mimo wszystko brak takich wizyt również może mieć poważne skutki zdrowotne, więc ja tych wizyt po prostu nie odmawiałam. Tylko wiecie co, czas mija, a ja ciągle pracuję, pracuję, pracuję.
Przepracowuję się i nie miałam urlopu takiego porządnego, z prawdziwego zdarzenia od bardzo dawna. W momencie, gdy wybuchła cała pandemia, ja już miałam kupione bilety do U S A na moją wymarzoną podróż i niestety nie mogłam pojechać, bo bilety były na czerwiec, a wtedy nie było takiej możliwości, żeby w ogóle ruszyć się z Polski, więc podróż no, przepadła póki co, chociaż ja wtedy wierzyłam, że polecę za rok. No jak wiadomo, tak się nie stało. Przyszły rok y, daje nadzieję. Mijają już prawie trzy lata, odkąd miałam prawdziwy urlop, taki, który, że tak powiem, mnie urządza i mi naładowuje w pełni akumulatory. Nie licząc jakichś małych podróży po Polsce czy Europie, tak naprawdę nie miałam porządnego urlopu i bardzo liczę na to. I to jest moje <laughs> marzenie na przyszły rok, żeby wreszcie wyjechać. Trzymajcie kciuki, żeby tak było. Nagram dla Was film z podróży. Nie wiem, czy kiedykolwiek wspominałam o tym, że podróże są moją największą pasją i po prostu strasznie już narasta ta frustracja związana z tym uziemieniem w Polsce. Czuję się trochę jak w takim więzieniu, pomimo że niby jestem wolnym człowiekiem, to nie do końca wolnym, bo nie wszystko mi wolno i nie wolno mi w tym momencie wyjechać na wymarzony urlop. I to jest już naprawdę bardzo frustrujące po tak długim czasie. Jest jeszcze jedno wydarzenie, które powoduje, że ten rok jest najgorszym rokiem w moim życiu, ponieważ w tym roku straciłam mojego ukochanego przyjaciela, mojego pieska Misiunia. Ja wiem, że dla niektórych to jest tylko pies, dla mnie był ważny jak człowiek. Bardzo przeżyłam jego chorobę, wielomiesięczne, ciągłe pobyty w gabinetach weterynaryjnych, wielogodzinne i to po prostu wyczerpało mnie totalnie. Po jego odejściu ta praca, ten nadmiar pracy zaczął być plusem, bo mogłam po prostu wyjść do ludzi, wyjść do pracy i nie myśleć, a ja mam tak, że gdy jestem u mojego pacjenta, cokolwiek by się nie działo, ja zawsze jestem tu i teraz. No i nie było miejsca tak dużo na, na ten smutek. Wiecie co, ja w całej tej sytuacji w ogóle zauważyłam, że gabinety weterynaryjne bardziej dbały o pacjenta niż poradnie dla ludzi, bo gabinety weterynaryjne w większości były wszystkie pootwierane normalnie dla pacjentów, normalnie przyjmujące pacjentów w potrzebie. Ja sobie nie wyobrażam, co by było, gdyby w sytuacji takiej poważnej choroby mojego ukochanego przyjaciela po prostu zamknięto gabinety i powiedziano: sorry, jest pandemia, nie, nie przyjmujemy. I nie wyobrażam sobie, jak czują się ludzie, którzy potrzebowali pomocy medycznej i zostali z niczym, albo przesunięto im zabiegi, albo odmówiono im pomocy, albo odmówiono im wizyty, bo jest pandemia. Dla mnie sytuacja jest po prostu totalnie nie do przyjęcia i nigdy nie powinna mieć miejsca. Także ten rok to była ciągła izolacja, ciągłe codzienne newsy, ile osób zachorowało dzisiaj, ile osób zmarło dzisiaj. To już po prostu się wręcz wgryza w mózg, po pewnym czasie już naprawdę się nie chce wręcz tego słuchać. Ja uchem <laughs> staram się omijać już wszystkie te covidowe wiadomości, bo po prostu mam ich dość i po prostu myślę, że im więcej czasu mija, tym bardziej wszyscy mamy tej sytuacji dość. Natomiast ta sytuacja, sytuacja pandemiczna miała jakby nie było jakieś swoje Dobre strony, jeśli tak w ogóle można powiedzieć. Wreszcie zrobiłam rzeczy, z którymi nie mogłam się uporać przez dłuższy czas i ciągle odkładałam je na później. Między innymi uruchomiłam usługi online i od tamtego momentu właściwie wszystkie moje usługi są dostępne w wersji online. I online można skorzystać z porady laktacyjnej, z porady żywieniowej, z porady położniczej, więc może każdy z każdego miejsca na świecie i w każdy dzień skorzystać sobie z takiej porady online lub też teleporady, jeśli tak jest wygodniej. Jeśli chcesz skorzystać z takiej porady, to link do porad będzie również w opisie tego filmu i te porady zostaną już na zawsze. Nawet jak cała ta pandemia się skończy, zostawię porady online, bo nic mnie to nie kosztuje, aby one dodatkowo były, a daje to możliwość każdej osobie wszędzie i zawsze skorzystania z takiej pomocy. Oczywiście też dzięki temu wszystkiemu powstał mój kanał na YouTubie, bo on powstał w zeszłym roku, jakoś chyba we wrześniu w dwa tysiące dwudziestym. I tak naprawdę dzięki całej tej pandemii miałam możliwość nagrania tych filmów, udostępnienia Wam ich i tak naprawdę wszystko przenosi się do strefy online. Coraz więcej ludzi ogląda wszystko online i dzięki temu powstał ten kanał. Mam nadzieję, że Wam się podoba. A tak podsumowując w ogóle mój kanał na YouTubie, to bardzo się przyglądałam pod koniec roku temu, jakie filmy oglądaliście najchętniej w zeszłym roku, co Was najbardziej interesowało, kto oglądał mój kanał. Okazało się, że najczęściej mój kanał oglądają kobiety, ale stanowiły one siedemdziesiąt siedem procent, dwadzieścia trzy procent to są mężczyźni. Większość osób oglądających mój kanał to są osoby w wieku dwadzieścia pięć do trzydziestu pięciu lat. Jakie filmy były najbardziej popularne na moim kanale? A tu zaskoczenie! Najbardziej popularnym filmem w zeszłym roku był film o ashwagandzie. Pamiętacie ten film?
Czyli nieznacznie powyżej normy podwyższonym T S H oraz nieznacznym niedoborem hormonów tarczycy. Po ośmiu tygodniach następowała poprawa, obniżało się T S H i zwiększała się ilość hormonów tarczycy. I to był jeden z powodów, dla których ja sama zdecydowałam się zastosować ashwagandę u siebie. Część osób decyduje się na stosowanie ashwagandy w odchudzaniu i poniekąd też ma to sens, ponieważ bardzo często przejadanie się jest spowodowane stresem, jakimś stanem napięcia i próbujemy rozładować czy zredukować takie napięcie za pomocą jedzenia, więc ashwagandha rzeczywiście może być skuteczna w odchudzaniu i również potwierdzają to badania naukowe.
To sugeruje, że w przyszłym roku powinnam nagrać troszkę więcej filmów o suplementach diety dla kobiet ciężarnych i w ogóle dla kogokolwiek, tak? Czyli o adaptogenach może jeszcze też coś powstanie. Może Wy macie pomysły, o czym mogłyby być kolejne odcinki, hm? Jeśli chodzi o te suplementy diety. Drugie miejsce, moi drodzy, zajął film o laktatorach, o tym, jak wybrać dla siebie laktator. Czy pamiętacie ten film? Widzieliście go?
Że lejek jest wykonany z plastiku, a w środku ma taką silikonową wkładkę. Niektórzy producenci mają też lejki całkowicie z plastiku. Wyglądają one wtedy w ten sposób.
Jest też na rynku taki laktator, który ma tylko plastikowy stelaż, a w środku cały lejek wykonany jest z silikonu i dodatkowo się porusza, dodatkowo stymuluje wtedy też.
No i wreszcie miejsce trzecie w zeszłym roku to był film o oznakach głodu u noworodka. Najwięcej osób interesowało się tym filmem, najwięcej osób chciało go oglądać. Oznaki głodu u noworodka, krótkie przypomnienie tego filmu.
Skąd mam wiedzieć, czy moje dziecko jest głodne? To pytanie zadaje mi mnóstwo matek. Niby dopóki się nie ma dziecka, to się wydaje to oczywiste. No jak to? Przecież głodne dziecko będzie płakało. Ale później okazuje się, że dziecko może płakać z miliona innych powodów oraz może sprawiać wrażenie, jakby było głodne, pomimo że głodne nie jest i ma inną potrzebę do zaspokojenia. I co gorsza, okazuje się też, że są dzieci, które nie do końca sygnalizują swój głód oraz okazuje się, że są dzieci, które ciągle sygnalizują głód, pomimo że przybierają powyżej wszelkich norm. Dlaczego tak się dzieje i jakie są oznaki głodu dziecka? O tym dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć.
Także podsumowując, ogólnie rzecz biorąc, najbardziej popularne były oczywiście filmy o tematyce laktacyjnej. Bardzo wiele osób wchodzi sobie na kanał doradcy laktacyjnego, żeby właśnie takie filmy pooglądać, ale także najbardziej popularnym filmem był film o ashwagandzie, a więc o adaptogenie, o suplemencie diety. Więc myślę, że w tej tematyce troszkę więcej filmów pojawi się w przyszłym roku. Co o tym sądzicie? Czego jeszcze możecie się spodziewać w przyszłym roku? Na pewno moja obietnica i postanowienie noworoczne to będą także live'y. W zeszłym roku bodajże był jeden live, dotyczył planu porodu. Jeśli masz ochotę, to jeszcze możesz go znaleźć na kanale. Natomiast myślę, że w tym roku kilka live'ów się pojawi. Oczywiście jestem otwarta na Wasze sugestie tematów tych live'ów. Jeżeli nie chcecie ich opuścić, tak samo oczywiście jak jakichkolwiek innych filmów, to subskrybujcie kanał. Na dole pod tym filmem jest taki przycisk czerwony, jest subskrybuj, zasubskrybuj kanał, ponieważ dzięki temu będą Ci się pojawiały powiadomienia o nowych filmach oraz live'ach zaczynających się na moim kanale. Kochani, dajcie znać, jaki był dla Was rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Czy też był dla Was taki srogi jak dla mnie? Czy Wy też aż tak odczuliście na własnej skórze tą sytuację, która ma miejsce już od dłuższego czasu? Czy też może znajdujecie też pozytywy w tej sytuacji? Wiem, że wiele osób, które zostały rodzicami w czasie całej tej pandemii, widzą pozytywy tej sytuacji. Na przykład to, że część osób może być na home office, że może spędzić więcej czasu dzięki temu z rodziną, że nie musi czasu tracić na dojazdy do pracy i z pracy. Więc ma to też jakiś swój plus. Oczywiście rodziny, które mają więcej niż to jedno dziecko, to troszeczkę inaczej tą sytuację odbierają, ponieważ skaczące nam po głowie dzieci nie ułatwiają nam pracy w domu. Kochani, na koniec tego filmu chciałabym życzyć Wam wszystkiego dobrego w nowym roku, żeby on był dla Was bardziej łaskawy, żeby spełniły się wszystkie Wasze marzenia, albo przynajmniej te najważniejsze i przede wszystkim, moi drodzy, żeby żadna zaraza już nam na drodze nie stanęła.